trzynastego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku Instytut Nauk Biblijnych K U L zorganizował po raz kolejny Wiosenne Dni Biblijne. W tym roku były one poświęcone kwestii płciowości w Biblii.
Ten temat został już zaproponowany w zeszłym roku jako temat, który jest bardzo aktualny i te dzisiejsze dyskusje nam o tym bardzo dobrze mówią. Przede wszystkim chodzi o to, żeby wydobyć ten obraz człowieka, który jest obrazem na wzór Boga, obrazem, który jest obrazem mężczyzny i kobiety stworzonych na obraz i podobieństwo samego Boga. Wydobywać te teksty Starego Testamentu, wydobywać teksty Nowego Testamentu, w której możemy zobaczyć tą właściwą naturę ludzką. To jest główny taki powrót do źródeł, to co już akcentował Sobór Watykański drugi, którego to wezwanie jest dzisiaj może bardziej aktualne niż wtedy, kiedy on obradował. Ten dwudziesty pierwszy wiek widzimy, jak jest zrealizowany, jak te role kobiety i mężczyzny gubią się. W tej relacji mężczyzna-kobieta rodzi się coś nowego, rodzi się życie, rodzi się coś, co daje właśnie przedłużenie tego gatunku ludzkiego i człowiek może w tym akcie stworzenia, w tym, tej relacji między mężczyzną i kobietą niejako odzwierciedlać ten akt stworzenia samego Stwórcy i uczestniczyć w tym akcie stworzenia.